Cześć, witajcie, z tej strony Antek i oto kolejny odcinek serii. Przepraszam, że tyle ich nie było. Znaczy, dzisiaj ym, będą, znaczy będzie najprawdopodobniej jeden, może nawet dwa. Ja jestem w innej zbroi niż zwykle i mam trzy takie coś, co, no, dobra. I kopiemy, jesteśmy w kopalni akurat, ale to dlatego, że patrzcie, jak nisko jesteśmy. Chwilę, ja sobie wezmę tylko telefon, żeby zobaczyć, ile nagrywam. Yy, dobra. Nawet wypiłem sobie Mining Potion. Albo dobra, że bez. Wow, no i doszliśmy. Świetnie. Smart Cursor wyłączę, fuck. Już na tak starcie demon na starcie? Fu. Jestem w zbroi maga, w dżunglowej zbroi. Tak zdecydowałem się być magiem. A w sumie demony się przydadzą, skoro jestem magiem. O, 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 o. Okej. Dobra. Trzeba wejść tu. Wow, zlagowało, jeju. Jak ladży. Byłem poza nagraniem w dżungli. Jeszcze muszę nawet trochę do, do dungeona pójść, bo zapomniałem jednej bardzo ważnej rzeczy wziąć. Bo jej nie znalazłem. Okej. Jak to widzicie, mnie atakuje wszystko. O, dobra. I przysz, y, znalazłem tego goblina uwięzionego, połączyłem sobie sporo akcesoriów. Jest fajnie. Okej, dobra. Odgincie! B, spoko.
To, o ile się nie mylę, daje nam coś takiego, że przez siedem sekund możemy wchodzić do lawy. No to się nawet przyda. Oj, właśnie, Hellstone trzeba zebrać. Później tutaj nawet przyjdę chyba z potką taką fajną. To będę mógł ten wchodzić do lawy na tam pięć minut chyba. Chyba tak. No i będę mógł sobie wszystko tam zebrać. I ta miksturka się nazywa Obsidian Skin Potion. Kurde. Dwa demony, no. Jajca ze mnie robicie. Jeszcze mnie oślepił. Nic nie widzicie teraz, przepraszam was za to. Ale to przez te głupie demony. A, zginęły obydwa. Kolejny demon. Ale jakoś schodzą. O! Tutaj coś jest. W sensie, coś jest w sensie Hellstone. Okej, dobra. Tutaj też jest Hellstone. Tylko że problem jest taki, że będę musiał jeszcze od groma obsydianu sobie pozbierać. Bo będzie niestety potrzebny, żeby stworzyć sztabki z Hellstone'u. Dobra. Więc jeszcze tutaj. Widzę, że na dwa mogę mm, tylko tak sobie kopać. Bezkarnie. Okej. Sorry, jeśli mało widzicie, ale <laughs> e, nie jestem zajęty jakoś teraz stawianiem pochodni. Okej, dobra. Stąd sobie weźmy. Jeszcze tutaj. Tego demona trzeba ubić. W sumie fajnie będzie, jak mi wypadnie taka książka z niego. O, dy, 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 dy. Niech tu wleci. Gdzie dobrze. Tylko że nie wleci. O, wleciał, dobra. A, nic nie wdropił.
Aha, tu nie ma przejścia. A. Chodzimy tędy. Ło, wpadłem do lawy! Nie! Dobra. Ja ogarnę, ile trwa odcinek. Okej. O, jak mało H P mam. Ten dżunglowy set mam bardzo mało defa. Ale daje nam y, aż, aż sześćdziesiąt many. Y, I ta mana aż szesnaście procent szybciej y, nam się regeneruje. Jeszcze mam takie coś, co nam daje jeszcze plus sto osiem procent tej regeneracji. Więc jest fajnie. No. Zdecyduj się, impie, gdzie będziesz siedział. I dobra, zginie. No znowu wpadłem do lawy. Dobra, mogę już miksturkę? Mogę. No to wypijemy. Idziemy dalej. Trzeba unikać tego impa. Właśnie, tego Hellforge'a nam się przyda. Ten piecyk. Nie wyszło. O, patrzcie, jest takie coś, że przyczepicie się hukiem do tego i macie speeda takiego. Tylko że się zatrzymałem, bo wpadłem na drzwi. Jak widzicie, mamy takie budki, które nam pozwalają latać i szyb-, szybko biegać. To, że jak dostaniemy, y, y, obrażenia, to szy-, szybciej biegniemy i wylatują nas takie pszczoły, które się naprowadzają na wroga i zadają mu obrażenia. Jakieś tam niewielkie, ale zawsze coś. Y, to jest wyższy skok i podwójny skok. A ja nie mogę. Ale dobra, skoro już jesteśmy na spawnie, to wam coś pokażę. Dobra. Mm. Ja wam pokażę <laughs> coś, co zrobiłem. Jest to śmieszne, ale jest fajne. Zobaczcie, tutaj mam statuetkę rekina, którą dodano chyba w tym update'cie. I spójrzcie.
No i nam wypadają jakieś tam rzeczy z tych rekinów. Yy, dobra. Tej skrzynki. Quickstacka sobie zróbmy. E, no i oczywiście trzeba zrobić tak, że idziemy z tym, co jest nam niepotrzebne tutaj. Sprzedajemy. Hmm, to się nie przyda. No. A, jeszcze, jeszcze oczywiście zapomniałem o dwóch rzeczach. Okej, dobra. No, wypadł nam hełm do nurkowania. Jest fajnie. No dobra. No, ja sądzę, że to będzie taki krótszy odcinek. Sądzę, iż to byłoby na tyle w tym odcinku. Więc do zobaczenia. No i cześć!